Witajcie, ja z tej strony. Dzisiaj zmierzymy się w trybie P V P. Tutaj deweloperzy gry nas nawet zachęcają do tego, żebyśmy to robili częściej. Oddali tutaj właśnie event, dzięki któremu za wygraną dostajemy pięć tych punktów, żetonów i możemy wymieniać na naprawdę fajne nagrody. Główną nagrodą tutaj jest właśnie Chrono Crystals wartości trzysta. Oczywiście jest ekwipunek, który mi się bardzo przyda, bo jest do Rival Universe. Są jeszcze Z-Powers. Jak widzicie, tutaj są tanki, skip tickety, czyli wszystko, co nam potrzeba. Dobra, to bierzemy się do roboty. Pokażę wam jeszcze przed tym, jaką mam drużynę. To moją główną postacią to będzie Zania, która jest boostowana przez niebieskiego Broly'ego oraz Radiza. Wydaje mi się, że będziemy korzystać tylko z tych pozostałych czterech postaci. Nie będziemy brać tego niebieskiego Broly'ego i niebieskiego Radiza, ale to jeszcze zobaczymy. To się przekonamy w trakcie. Dobra, jak widzicie, rangę mam zero, z racji tego, że nie grałem przez pewien czas, to mi spadła. Ale to może będzie lepiej, bo będziemy zaczynać od zera i zobaczymy, jak daleko możemy dojść. To bierzemy się do roboty. Dobra, jak widzicie, mam tutaj drużynę, są chyba Saiyanie. Mam na czwartym poziomie tego Goku nowego. To może być ciekawe. Dobra, my zaczniemy od Zani. Na pewno weźmie tego Goku, to Broly się przyda. I może weźmiemy Gohana czy Boyjacka. Niby Gohan powinien być lepszy. Ale dobra, weźmiemy Boyjacka. Ma niby dwóch fioletowych. Ale pewnie weźmie właśnie Goku, będzie pierwszy. Pewnie weźmie tego samego Broly'ego co my. I może tego czerwonego Goku. Zobaczymy. Mam nadzieję, że dobrze wybrałem. Ok, ma niebieskiego Goku. My zrobimy unik. Ok, już jest dobrze. Ok. To my sobie zamienimy na Boyjacka, podładujemy się. Zrobimy melee atak. Strike. Dobra, on robi unik. Mam nadzieję, że zrobi strike zaraz. Dobra, to go wymienimy. Okej. O, świetne. I już są lagi. Widzicie, co to jest? Nie mogę nic zrobić. Nie wiem, co się stało. Okej. Oczywiście się nagle z nie wiadomo czemu wymieniła postać. O, czy już drugi mecz taki. Tamtego nawet nie będę wrzucał, bo to był żart po prostu. Teraz poczekamy, aż coś zrobi. I odpalimy w razie co zieloną kartę. Okej, nieźle. Weźmiemy na Zanię. Odpalimy jej main ability, zieloną kartę. Zrobimy strike attack.
I teraz Ki, nie będę na razie Rising Rush odpalał, bo nie będę marnował na tego Goku. Jak widzicie, powinien zginąć. Ok, ładnie. Odpalimy jeszcze raz zieloną. On coś robi, to my odpalimy sobie Rising Rush. I wybierzemy Ki. Znaczy Blast, przepraszam. Mam nadzieję, że nie zgadnie. I go pokonamy. Dobra. Ok, jak widzicie, dwie postacie jego są martwe. On nawet jakoś nie chce nas za bardzo atakować. A widzicie, Zania sobie dobrze radzi. Zmienimy na Bojjacka. O, ale ten Broly ma dość dużo życia, nawet się nie spodziewałem. Wytrzymały jest. Odpalimy main ability. Dwa razy strike attack. I dokończymy go, czy nie? Nie, dobra, jeszcze nie. Musimy chwilę poczekać. Dobra, robimy unik. Blast attack. Oj, no zanim się zmieniło z jakichś powodów. Nie chciałem tego robić. Ale przeżyję chyba i tak. Zobaczymy, jakie boosty od Radiza i Broly'ego. O, niestety obrażenia ma małe mimo wszystko. I Broly powinien go wykończyć. Dobra, jak widzicie, w miarę sprawnie poszło, mimo tego laga. Co nie wiem, co się stało i dlaczego tak było. Dosłownie grę sfrizowało na dwie trzy sekundy. No niestety te ranki takie są. Ciągle to samo. No patrzcie. I dostaliśmy pięć punktów, tak jak mówiłem, za wygraną. Okej. Dobra. Jak Zania nawet się spisała, mimo że ma obrażenia. Zadaję. A tu zabierzemy się za szukanie następnego meczu. Okej, jak widzicie, trafiliśmy na... Co to jest za drużyna? Jakaś pomieszana całkowicie. Dobra, ma dwóch czerwonych, dwóch niebieskich, dwóch fioletowych. Hmm. No zacznijmy od Zani. Weźmiemy Gohana i Boyjacka. Nie będę brał Broly'ego, bo nie ma sensu. Chociaż niby ma dwóch niebieskich, może by było też. Ko będzie miał na pewno merge Zamasu, pewnie tego Goku niebieskiego, z którym przed chwilą walczyliśmy. I może Shenrona? Nie wiem, zobaczymy. Sam jestem ciekawy. Tak, jest niebieski Goku. Ale zrobimy unik, ok. A, czyli jednak wziął Vegetę S S J cztery.
楽しませてね。
A, też chciałem zrobić. A dobra, dobra, nie atakuje nas, czyli dobrze. Nie wiem, dlaczego tak robi, ale nie możemy narzekać. Odpalimy main ability. To mi się teraz powinno nieco szybciej karty pojawiać. Zrobimy unik i Rising Rush. Mam nadzieję, że... Dobra. Mimo wszystko wybiorę Blast. Nie będę wybierał zielony, bo może zgadnie. Liczę na to, że wybierze zieloną kartę. A, nawet nie. Jak go zabiłem, to będzie dobrze. Oj, chociaż wygląda, patrzcie. Dobra, teraz jak to wygramy, to go zabijemy. O, ja nie zepsułem strasznie. E, niedobrze, niedobrze. Dobra, użyjemy teraz Bojjacka. Nie wiem, dlaczego nie użyło umiejętności Bojjacka, która przerywa to. Nie wiem, czy za wcześnie to odpaliłem? Nie wiem, ciężko mi zgadnąć. No dobra, przynajmniej Goku padł. Dobra, przyjmiemy trochę obrażeń. Dobra, zrobimy tak. A, patrzcie, wyczekuje nas. Zamienimy na Zanię, zobaczymy, jak sobie poradzi. Ona ma umiejkę, z tego co pamiętam, jak umiera, to zamyka przeciw... O, on jeszcze feinta nam zrobił, to się nie spodziewałem. Ale z jakichś powodów nie atakuje. Dobrze, może zdążymy się zregenerować. Albo i nie. O, ten feint, powiem wam, że dość dużo trwa, ale uda nam się. Nie uda nam się? Byłem pewny, że uda, uda mi się uniknąć tego. Nie wiem, z czego to wynika, ale jak widzicie, są problemy. Dobra, zrobimy tak. Dobra. Zamienimy na Gohana. Ale nas ciągle robi. Dobra, teraz Bojjacka umiejka zadziała w końcu. Dobra. Widzicie dużo... Oj. Znowu są lagi. Nie mam zielonego pojęcia, na czym to polega. Mnie denerwuje to strasznie. Bo zamiast kogoś pokonywać bez problemu, szybko, sprawnie, to jak... Non stop sobie jakieś problemy. Dobra. Okej, tu się podładujemy, zrobimy unik, melee atak, blast. Melee atak chciałem, ale nie zdążyłem. Dobra, Bojack to przyjmie. Weźmiemy Zanię w razie czego. Chociaż nawet mogę zrobić unik, nie wiem, czy nie zepsułem. Ale mówię, Zania zamyka wtedy go, więc my weźmiemy Gohana i powinniśmy go zniszczyć. Niby nasza tutaj główna postać, ale no musiałem ją poświęcić.
No tak, jak widzicie, teraz on nie może uciec. My sobie jeszcze odpalimy main ability. Uleczymy się. Dobra, mam nadzieję, że mi się karta... Nie, nie zdążyła mi się karta zrobić. Dobra, odepchniemy go. To też jest fajne u Gohana. Patrz, jakie obrażenie. O, ten Gohan jest fajny. Ostatnio mi naprawdę bardzo dużo. Miałem go chyba na czterech gwiazdkach i zaczął mi wypadać aż do... Nie wiem, czy nie wypadł mi aż do siódmej czy ósmej. Naprawdę dużo gwiazdek jego zdobyłem. Dobra, teraz robimy strike attack. Nie wiem dlaczego non-stop po, po tej umiejce Bojacka są jakieś lagi. Damy radę go bez Rising Rush wykończyć, czy nie? No chyba nie. Dobra, to odpalę Rising Rush mimo wszystko. Weźmiemy Blast. Bardzo możliwe, że zgadnie i przeżyje. No, na szczęście nie. O, powiem wam, że Gohan mnie zaskoczył. Nie zdawałem sobie sprawy, że takie obrażenia zadaje. Ale właśnie fajne są te umiejętności, że Zania zamyka i Gohan potem jako main ability odpala też ma taką umiejkę. Więc możemy naprawdę jedną postać długo trzymać. Przeciwnika jednego. Dobra, jak widzicie, tu już mamy czwartą rangę. Okej. Drugi mecz wygraliśmy. Nie wiem, ile jeszcze zagramy. Pewnie z dwa mecze, zobaczymy. Jak widzę, tutaj mam naprawdę przeciwnicy ciekawe drużyny. Takie mocniejsze niż te początkowe powinny mieć albo mogły mieć. Nie wiem, czy to właśnie jest związane z tym, że dali teraz ten event i ludzie chcą jak najwięcej zdobyć tych punktów. Zobaczymy. Dobra, mamy trzeciego przeciwnika. Nie, no na niego musimy wziąć tego Broly'ego, bo ma dwóch niebieskich. Ma tego Kid Goku. Hmm. O wiecie co, ja wezmę Zanię i wezmę Gohana. Tak zrobimy. Trochę się obawiam tego Kid Goku, ale powinno być dobrze. No świetnie, gdzieś się straciliśmy tutaj połączenie z przeciwnikiem. I nie wiem co, co, jak to się zrobi, czy my wygramy mecz, czy przegramy. A, wygraliśmy mecz. Rewelacyjny. O, jak widzicie, już trzy mecze rozegraliśmy. Rewelacyjnie nam idzie. Ja się obawiam Kid Goku, on sobie po prostu wyszedł. O, czasami też tak bywa. Niestety, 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 może to lepiej dla mnie.
Dobra, czwarty przeciwnik. Jak widzicie, nie ma wszystkich postaci wymaksowanych i nie ma ekwipunku do nich. Dobra, mimo wszystko zaczniemy od Zani. Weźmiemy Broliego i może... I weźmiemy Bojacka. No, to powinien być łatwy mecz. Mam nadzieję, że taki będzie. Że nie będzie problemów. Oby nie lagowało. To wtedy. Wtedy może być szybko, może być długo, ale przynajmniej się gra przyjemnie. A jak widzicie, tutaj Vegeto ma problemy z połączeniem, więc może być różnie. Dobra, zaczniemy od niebieskiej karty. Idealnie nam dopasowała. O, Zania sobie nawet dobrze radzi. Co prawda, jak widzieliście, ten Goku nie ma żadnego ekwipunku, więc nie ma co. A, niedobrze. No, ale co robisz, Strike'at? Strike'a tak robił, ale z racji tego, że udało nam się uniknąć, to nie wymieniałem. Dobra, teraz weźmiemy Bojacka, odpalimy Inability. Strike'a tak. O, patrzcie. Tak szybko wymienił tego Goku znowu? Nie wiem, czy chce go martwego mieć, czy co? A nie, to jest ten drugi Goku, przepraszam. No widzicie, nie patrzyłem na życie, tylko zwróciłem uwagę na... Zwróciłem uwagę na... na wygląd postaci. Dobra, poczekam. Nie chciałem odpalać Rising Rush, żeby... O właśnie. Nie chciałem odpalać Rising Rush, bo się bałem, że... że wymieni na tego Goku, który ma mało życia i po prostu byśmy stracili. Dobra, użyliśmy zielon... A, świetnie. <laughs> Chciałem właśnie użyć zielonej karty, mówię, jedną widział, że zużyliśmy, to nie miałem się spodziewać drugiej. A jak widzicie, no, mieliśmy dwa w miarę normalne mecze. Dwa, z których po prostu ludzie wyszli. Dobra, zagramy jeszcze jeden, ostatni. I następnym razem wybiorę sobie po prostu inną drużynę. Już mam w planach jaką. Powiem wam, że ta Zania jest solidna z tymi boostami, ale jak widzieliście, obrażenia ma marne. Dobra, ostatni przeciwnik na dziś. Gotki pomieszane z Future. Nie, Future. To jest zwykły Future. Ma dwóch niebieskich. Hmm. Z racji, że ma dwóch niebieskich, no to weźmiemy Broliego. Będzie raczej miał merge Zamasu. No weźmiemy tak, tak i tak. Za nie muszę brać, bo jest naszą tutaj wisienką.
To będzie nasz ostatni mecz tą drużyną. No widzicie, coś są problemy z tym łączem. Który to jest nasz piąty mecz. I non stop są jakieś ładowania. Broly, dobra, niebieska karta idealnie chyba będzie. O, bardzo ładnie. Okej. Nie wiem, co tu się stało. Robimy unik, Gohana bierzemy. O, to może być nieco cięższy mecz niż na początku mógł się wydawać. Dobra, mam dwie zielone karty. Jak pamiętacie, Gohan się leczy. To go odepchniemy. To jest naprawdę fajna zielona karta. Uleczymy się. Dobra, bierzemy tak. Zamieniamy na Zanie, bierzemy to i robimy Rising Rush szybko. O, mam nadzieję, że unik nie zrobi. Dobra. I weźmiemy... A weźmiemy Strike może. Mam nadzieję, że uda mi się trafić. O, fajnie. Czy jedna postać jest już martwa? Zostaje mu Vegeta zielony. I kto tam był trzecią postacią? Zamasu, okej. Dobra, on nam zabrał key. A my odpalimy to. Odpalimy main ability. Dobra, udało się zrobić unik. Bierzemy strike'a, tak. Ostatnio za szybko kliknąłem, więc teraz poczekam. O, N. Jak widzicie, ja sobie z tym nie radzę. A mogłem wymienić na Broly'ego, ale się obawiałem. O, ki nam znowu zabiera. Ale nie jest najgorzej. Mimo że mam lagi z jakichś powodów. Uda mi się uniknąć chyba. Albo i nie. Dobra, to mi się uda uniknąć. Okej. Bierzemy Gohana, robimy tak. Odpalamy zieloną. Nie mam pojęcia, co się dzieje. Nie byłem, nie widziałem nad tego. Nie wiem, dlaczego tak jest. Z czego to wynika. No dobra, odpalimy main ability. Jeżeli się nie mylę, to on nie może teraz uciec. Zrobimy jeszcze raz tak. I niebieska karta. Jestem ciekawy, ile obrażeń mu zadamy. Powinno być sporo. Zamieniamy na Broly'ego. Odpalimy zieloną. Dobra, main ability. O, szkoda, że mi się nie zwróciło ki wystarczająca ilość. Pamiętajcie, on ma jeszcze Rising Rush, więc muszę uważać.
No tego na razie nie chcę. O, da mi umrzeć. Jak pamiętacie, teraz Zamasu jest zamknięty. Nie może nam uciec. No, Gohan. O, widzicie, ponad pół życia mu odjął. Czy nie najgorzej. Dobra, my robimy unik. Dobra, zamienimy na Broly'ego. Podładuje się niebieską kartą. Mam nadzieję, że go zabijemy. O, teraz jak się podleczy, to może być różnie. Aha, okej. Dobra, i teraz musimy zgadnąć. Użył zielonej karty, więc pewnie nie ma. Zobaczymy. On ostatnio wybrał niebieską, więc kto wie, może też użyje niebieskiej. Fajnie było, jakbym trafił. O, niestety. Ale mimo wszystko i tak powinniśmy przeżyć. Mam nadzieję taką. O! Zobaczymy wtedy, jak sobie Gohan da radę. On chyba dostaje boost, jak jest sam. Poza tym uda mi się chyba naładować kolejny Rising Rush, więc nie powinno być tak źle. Dobra, on się tego nie spodziewał. O, zrobił unik, patrzcie. Dobra, on Rising Rush na pewno nie ma. Dobra, będzie martwy, okej. O, my robimy tak, odpalamy zieloną, odpychamy go i kończymy. Widzicie? Nawet Gohan stał się tu naszą główną postacią. Naprawdę jest fajny. Powiem wam, że rzadko nim grałem, ale jest naprawdę ciekawy. Jak widzicie, to naprawdę można zrobić ciekawą drużynę. Zamiast za nim wziąć właśnie Boyjacka, jak tu macie trzy jakby takie osłony. Bo Boyjack ratuje praktycznie przed każdym atakiem, jeżeli dobrze się z czasem wyrobicie. Broly ratuje przed Strike Attack, a Gohan tą zieloną kartą odpycha praktycznie wszystko, więc naprawdę fajnie. Jak widzicie, rozegraliśmy ile? pięć meczy? Chociaż te dwa to były takie sobie. Jak widzieliście, do dziesiątej rangi dobiliśmy i na tym sobie dzisiaj zakończymy. A, jeszcze update jest rewelacyjny. To tym bardziej na tym zakończymy. Bardzo dziękuję wam za oglądanie. Trzymajcie się i do następnego. Cześć.